Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Bungzybek i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Arenę Duo i jestem z powrotem, że tak powiem. W sumie i tak nikt nie wie, że miałem ileś tam długą przerwę, ale trudno. Mi to sprawia fun, więc będę nagrywał. Ze mną jest Cebza.
Dzień dobry.
I w dzisiejszym odcineczku będziemy grać Arenę Duo, żeby trochę powbijać.
I może wina zrobić.
Bo moje punkty są przemocne. Jakbyś widział moje punkty, to byś się... Nie powiem, co zrobił w maj.
No ja mam 700.
<laughs> Ja mam 40. Dobra, nie dawaj gotowości. Zdejmij plecak. I zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia. W sumie kto będzie mnie oglądał? Dobra, nieważne. Gramy. No nie, ten guzik.
A, jeszcze jedna rzecz.
Jak?
Zostawcie łapkę w górę i...
Jakbyś słuchał, to byś usłyszał, że ja to mówiłem.
A.
<laughs> Nie mogę, sypa. Beka sypa.
Uszy IQ 100 tysięcy. Przy okazji w kominku se powbijam XP.
A no, bez kitu.
Plus 20.
I tak tutaj jest dwa, ale okej. Też zawsze coś. Mhm.
Nie, no nie wbijam.
Ogólnie zapraszam na mojego TikToka. Zostawię w komentarzu. Pewnie zapomnę. Ale to postaram się zostawić w komentarzu ten mój, nie link, tylko mój nick.
Link.
Tak, mój nick. Na arenie oczywiście lagi serwerowe albo mój internet jest big.
To ślizganie, ale to ale
Bez kitu internet jest big albo są lagi serwerowe.
o Jezus.
Dobra.
Chyba twój internet jest big.
Ależ my lecimy. Dobra, przynajmniej w dzisiejszym odcinku nie będziemy się starać wbijać pierwszych punktów, ale będziemy się starać wbić drugą dywizję, tak? To jest chyba druga dywizja.
Mi chyba trzecią.
Postaramy się. I tak to chyba postaram się jeszcze dzisiaj jeden odcinek nagrać. Nie wiem z kim, nie wiem jaki, ale się postaram. Tutaj milion osób ląduje, więc ja bym odbił. Nie żartuję, to odbijam. No normalnie odbijam na arenach. Ja bym polecał wyjść od razu do safe, nie? Albo wziąć od razu broń.
Leży.
Nice. Dobra, pierwsze punkty. Dobra, dead!
Ty wiesz, że to jest mój powalony?
To nie był twój powalony, bo ja mam fraga. Chodź ze mną, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ja też mam. Ja też za to mam fraga.
Chodź, fraga. No chodź. Czekaj, moja pompa, moja pompa, moja pompa, moja pompa.
Jestem.
Idziemy ten.
Spoko, ja mam szarą. Też.
Ja biorę dwie skrzynki, dobra? W sumie no.
Okej.
Najwyżej się zmieszczę. Ej, śmierć. Moja wezmę to.
Ja biorę zawsze tą po lewym.
No, ja i tak tym nie gram, dobra.
O, fioletowe.
Bierz to złote. Bierz to złote, ja nie chcę, ja tym nie gram. Ale ja tylko biga muszę wypić, fajnie, fajnie.
No to patrz, a ile masz bigów?
Poczekajcie chwilkę, poczekajcie chwilkę. Sekundę. Dobra. O, ale szlagi, ależ to nie było dobre. Dobra, lecimy. Coś ty tu zrobił? Ja coś czuję, że to jakiś chłopy kampią w krzakach gdzieś. No, idzie, idą, idą, idą.
No to chodź do mnie. Ja chcę pompę.
O, nie zdążyłem wziąć pompy. Szkoda, szkoda. No dobra, chodźmy, chodźmy. Może ktoś...
Ej, chodź riftem może.
Poczekaj, dobra, poszli tam ci, dobra, nie będziemy już tu jeżdżać. Dobra, pierwsze 40 punktów bite, w sensie drugie. Ale pierwsze w tym odcinku.
Myślałem, że to złoty PM.
Ta, złoty PM na podłodze. Gdzie lecimy?
Chodź.
Na Tiltedy.
O.
<laughs>
Stacja.
Tam nie dolecisz, ale okej. To jest głośno, jaka to lotnia jest głośna.
Dolecę.
Fajna, ale głośna.
No. Dolecę. O cholera, wiercenie.
Nie wiem, po prostu miałeś po prostu idealny landing. Pa, wyjeżdżam lambem ze stajni.
Dawaj. Ale zostań dla koni?
Nie. Co ja zrobiłem?
Mam...
Poczekaj, weź nie wsiadaj jako kierowca. O, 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 prawo autorskie. Aby coś tu nie pykło. O jasne, kurde, to jest arena. Nie casual.
Czemu dojechałeś drzewo?
Zniszcz świąteczne dekoracje. Parampy? Rampa dla nas. No nikogo tu nie ma.
Tu będą Spidermanki.
Dobra, trudno. Trudno.
Jak tam pójdziesz, to będą Spidermanki.
Na arenie nie ma Spidermanów chyba.
A. Nie, są.
Dobra, szybki przejazd, siema koledzy, my tylko przejechać się.
I bierzemy opony lodowe.
Tylko... No to nie mamy opon lodowych.
Mieliśmy.
Nie mamy opon.
W lodzie, przynajmniej mieliśmy w lodzie.
Nie mieliśmy ani sekundy.
Mało paliwa.
Dobra, trudno. Do strefy dojedziemy, bo w niej jesteśmy. Więc chill no bomba.
Jakaś stacja?
Widzę chłopa!
Najbliższa stacja. Gdzie?
Wale! Chciałbym wysiadaj!
No to Bambi.
Dead! Kurde. Ale z nim S było, nie? Dzięki, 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 ziomek. Dzięki za lot, dzięki za lot. Super jesteś, nie zmieniaj się.
Ile on miał w ogóle drewna?
No tu gdzieś pewnie mieli ten.
Dasz biga?
Super jesteś, nie zmieniaj się. Masz.
Nie zabieraj harpunu.
Bakaluik. Ale ja mu chciałem w ogóle na głowę wskoczyć. Tym samochodem, ale mi nie wyszło. Mam 8%. Chcę tylko dotankować. Weź niż to jeszcze. O, mam 120 punktów, widzicie? To będzie prostsze niż myślałem. Ja pamiętam jak nie wiem, czy ja wrzuciłem ten odcinek, ale nagrywałem z kolegami odcinek. Tankuj. Nagrywałem z kolegami odcinek i pamiętam, jak miałem 3000 punktów. Sobie przypomniałem, to teraz to miałem ochotę aż zagrać w gierkę, nie? Żeby znowu pobijać. Spider-Man tu leci. Chłop chyba PS-a nie ma. Jak ja lubię to mówić. Ja mam PS-a, nie mam Spider-Mana, ale niego nie mam.
Tam jest.
Uj.
Halo, widzisz mnie? Widzisz mnie?
Siema, widzicie mnie? Idzie do nas? Bo ten chłop dostał 127, chłop dostał. O, krak, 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 mega krak, mega krak, mega krak, mega krak, nie mogę go trafić. Nie, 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 to się nie dzieje.
Dostał.
Nie ten, nie ten, nie ten. Nice.
Leż. Nie.
Ja cię, jaki to był fart. Widzieliście, jakiego miałem Arturka, czaty?
Ty mityczny karabin fundamentu.
O, bierz go, ja go nie chcę, ja chcę tylko to.
Szkoda, że drugi nie miał. Ty, ej, ile masz matca?
Ja, maca? Prawie wszystkiego 500.
No, mi tylko metalu brakuje.
Ale w niego wjechałem, w tego chłopa. Później go trafić nie mogłem, nie? Weź sobie, jak sobie będziesz oglądał filmik, to tak zobaczysz, jakiego Arturka dostałem.
Okej. Ja pamiętam, jak to tak kiedyś zająłem pierwsze miejsce.
Co?
Ja w tym miejscu tam na niebiesko zaznaczyłem, to tam kiedyś zająłem. Tam chyba zrobiłem drugiego wina.
Kurde, jakie prawo jazdy.
Od kiedy jesteś? Od kiedy mam cię bronić?
Od pół minuty? Od około pół minuty.
Okej, nie.
Wow, zrobiłem wyzwanie.
Chłop.
Ło, chłop. Cześć, kolego. O, zmieniaj się. Ty się lepiej zmień na dobre. Młody człowiek.
Minus 50. Luncha, mam luncha, lecę na nie. O kurde.
Aha, to lecimy na niego.
Błąd był. To był błąd.
Czemu?
O kurde.
Ło, już wiem, czemu to był błąd.
Cholera, zniszczyli luncha.
Trudno.
Ej, aha, nie zabrałem mitycznego.
Weź, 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 weź. Aha, nie wziąłeś tego mityka?
I...
Fajnie, nie?
Mhm. Jak coś jeden biało, jeden biało.
A ja mam Spidermana, mogę ich dojechać, ale to by było zbyt ryzykowne.
Możemy razem dojechać, jak chcesz.
Masz Spidermana?
Nie.
No to jak chcesz go dojechać? Dobra, spróbujmy przejść górą. Spróbujmy im wejść.
Ja walę.
A ja go dojeżdżam. Dobra, możesz wchodzić, możesz wchodzić, możesz wchodzić, możesz wchodzić, mam high ground.
O, dostaję. Tylko problem jest taki, że ja mam loła.
Dostał, dostał chyba z trzy pestki.
I
O, dzięki za splasza, dzięki.
idę.
Dzięki, chłopie, nie zmieniaj się. Pomóż, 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 pomóż.
Jestem. Pokażę biało, jeden mega krak, jeden mega krakiet.
Spam go, spam go. O, nie trafiłem go.
O, ja się 14 HP mam.
Lecę mu do boksa i go zabijam, dead.
Ej, masz jakieś, on miał jakieś leczenie?
Ma dużo leczenia.
Okej, no to ja idę do ciebie.
Tutaj masz leczenie.
Sok żłob.
Ty się na razie lecz. Jak będzie raz dojeżdżał, to ja będę trzymał.
Tędy może.
A może chodź tutaj, co? Bo to nie jest, bo to jest ich. Sobie tylko wezmę, hop.
Spierdziela.
To my za nim. No dawaj, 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 chodź.
22.
Chodź na tyrolkę.
Ja coś minus 2, 2. Minus 2, 2.
Ło.
Cholera.
To ja może się na razie cofnę? No nie. Najgorzej. Czemu ty go dojeżdżasz jak ja?
Okej.
Poszedł na dół. I chodź go razem dojedziemy, a nie się tak wymieniamy. To jest krak, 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 krak! On ma takiego kraka.
Okay.
On musi zginąć od nas. Nice.
No, leży.
W końcu. Ej, ale nam dobrze idzie, ale my oro robimy.
A ja mam pytanie małe.
No.
Czy masz na przykład jakieś ammo do PMA, bo mam 0.
Nie.
Nie masz?
Nie mam.
Szkoda. Bo ja mam totalnie 0. O kurde. Strefa.
Nie wiem jak ty, ale ja mam Spidermana. O, ale się źle złapałem. I trzy apteczki. Ete by the way.
A ja jeden sok żłob. A ja sok żłob. Także chyba przeżyję. No, przeżyję. Ej, weźmiemy z nich lód. Alex.
Halo?
Ej, słyszałeś to?
Co?
Nany.
Nie.
Okej. Czekajcie, za chwilę przyjdę. Za sekundę przyjdę. To było tak robione. <laughs>
Do strefy ci przyniosłem.
No, dzięki, dzięki. Ja mam 5 fragów na arenie, co jest? To ja taki dobry jestem? Czy ludzie tacy słabi?
Ej, chodź, bo tu chłopy na górce. A ja jestem sam.
Oj, sorry.
Nic nie szkodzi.
Dobra, zostań mi tu.
Ja zostaję na dole jak coś.
Ja też zostaję na dole. Cześć. Idą na nas, idą na nas. Uważaj. Otwieram! Spamię, spamię. Uważaj, uważaj! Cofnij, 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 cofnij!
O cholera!
Krak, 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 krak! Dead.
Też, ja też krak. Tu będę spamił. Dobrze, dobrze, jest, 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 jest.
Nie trafiłem, nie trafiłem. Dobra, dead. Nice. Nice!
Ja mam złotą pompę.
290 punktów. Ej, dobrze nam idzie.
Ja mam prawie 1000. A ta? Nie zabieraj PMA. A w sumie jak chcesz, to weź.
Spoko, spoko, spoko. Też mam fioletowego.
A.
Czy tu coś mogę wziąć?
Okej.
Ja tu chyba nic nie muszę brać. Oprócz tego. Pa, ile masz tutaj metalu?
<laughs> Ja mam wszystkiego full.
Ile cegły?
Ja potrzebuję.
Ja też mam wszystkiego full. Dobra, ale fart!
Ale dużo cegły, serio, 170.
Na arenę to dużo. Dobra, chodź, musimy iść do strefy. Ale ich dojechaliśmy ładnie.
Mhm.
W sumie oni nas, a my ich zabiliśmy po prostu.
Mhm.
7 fragów.
Robimy wina? Na odcinek?
Dobra, już, wiesz co? Już spieprzyłeś. Bo jak ja nigdy nie gadam o winie, to zawsze, to jak już jestem blisko wina, to robię go.
O, tam jest typ.
No może.
Walimy go?
Nie, nie walmy go, bo ja nie mam nic na daleko. I poza tym jest z tyłu jego kolega.
Czekaj chwilę. Schowajmy się, bo on może trolką polecieć.
Ej, oni chyba idą tyrolką właśnie, no. Krzaczek. <laughs>
Oni do innych strzelają.
Ej, to my później będziemy mogli iść nam im na third party.
Ej, chodź do mnie.
I oni zacięli na dół.
Jak ich podjadą, to wyjdziemy na first party właśnie.
No tak. Ale my jesteśmy takie.
First party, dawaj first party!
Już?
Jeden, jeden biało, jeden biało.
Ja myślę, żeby ich dojechać na ślizg, ślizg, ślizg.
Jeden.
Góra, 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 wchodź na górę, wchodź na górę. Spamy mnie. Mega spam dostał, mega spam dostał. Krak, krak. Pomóż, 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 pomóż.
O cholera!
Pad mi się odłączył, albo miałem laga, nie wiem. Chyba mi się bardziej pad odłączył.
Chodź, chodź, chodź!
Ło, weź poczekaj, no nie mogę.
Lunch, lunch, lunch!
Muszę się uleczyć. Stawiłeś mnie? Zarąbiście.
Ale lunch ci zostawiłem w razie czego tam.
Ej, ale oni się tu leczą. Dobra, ja lecę do ciebie.
A też uciekłem dlatego, bo tam był jeszcze inny.
Dobra, weź, zostań tu. Ale czemu ty, po co uciekałeś? Wystarczyło się zabudować w boksie i mogliśmy ich jeszcze dojechać. Oni się tam uleczyli.
No i zostańmy, jesteśmy w strefie. Kurde, ja nigdy nie grałem na ruszone strefy i to jest problem. No weź nie tańcz. Też mam 4 winy. I jeszcze jednego bez... Ej, oni nas dojeżdżają.
Bardziej to on, bo on jest jeden.
Tak? To wychodzimy na niego. Został 21, minus 21. Został 20. On jest...
Biało leży.
Tak?
Leży.
Nice, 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 nice.
Krak, jeden dead.
Został mega, mega, nice.
Leży.
Bierz Spidermana, bierz Spidermana, będziemy mogli się lepiej poruszać. Jeszcze drop nam spadł na głowę, nie? A jest kabaret ta gra, nie?
Ej, 2 na 2.
2 na 2? To łatwo, nie?
Plecy chyba.
Nie, przed nas atakują. Są chyba ci, których zostawiłeś. W sensie poleciałeś, a ja się tam leczyłem na górze.
Oni przejmują haja.
No to jest źle. Ale my możemy wlecieć Spidermanem, co?
Dają, chodź.
Wlatujemy, wlatujemy, wlatujemy.
O kurde, cooldown mam. No to luncha używam.
No, no nie, no. Teraz mi mówi, że masz cooldown.
Ale luncha mam.
No fajnie.
Lunchem im wjechałem.
Dobra, ja lecę na górę. No tak, to jest ten, to są ci, to są ci! Dead, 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 jeden, dead, jeden, co szybko, chodź tu. Zabij go, zabij go. Będzie mój pierwszy win na arenie. Zabij go, proszę cię. Ja cię, jest winek na odcineczku. Łatwiutko. Winek na odcineczku.
Łatwo! I to jeszcze na ręce.
Mamy winka na odcineczku. Jeszcze na arence, to jest kosmos.
A co mówiłem? A co mówiłeś, że nie mówił, że może wina robimy?
Kurde. Fajny odcineczek się teraz trafił dzięki temu.
No właśnie.
A pewnie już ma z 30 minut, ale jest kozak. No dobra, to my będziemy już kończyć ten odcinek. Jeżeli odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, suba, jak mówiliśmy na początku. No i co, widzimy się do kolejnego odcinka. Chyba nawet nagramy go i od razu go wrzucimy. Kolejny odcinek z Arenki. No, bajo!
Bajo.